Witamy w Waikiki. Dziś odpowiem na pytania dotyczące naklejek ciętych po obrysie, tak zwane naklejki OPOS. Czy jesteście w stanie wyciąć każdy możliwy kształt? Tak, wytniemy dowolny kształt naklejki, poczynając od prostych brył typu koła, kwadraty, prostokąty itd., a kończąc na bardzo skomplikowanych wzorach, idealnie dopasowanych do Waszej naklejki. Do tego jest potrzebny specjalny plik, specjalna linia cięcia wektorowa, którą możecie samodzielnie przygotować, ale również my wykonamy to w całości za Was od początku do końca. Wystarczy, że przyślecie nam tylko grafikę, a my już sobie zresztą poradzimy. Jaką grubość ma materiał, na którym są drukowane naklejki? Różne folie mają różne grubości, ale 95% tego, co my robimy, to są folie monomeryczne i one mają grubość najczęściej 95 mikronów. Jest możliwość zalaminowania naklejki, wtedy ta grubość wzrasta około dwukrotnie. Czy naklejki są odporne na rozerwanie? Naklejki wykonane na folii mają dużo większą odporność na rozerwanie, na rozciąganie niż w przypadku naklejek typowych papierowych. Więc tak, są odporne na rozerwanie, oczywiście bez przesady. Pewien próg jak przekroczymy, no to niestety wszystko zniszczymy. Czy gotowe naklejki są w jednym arkuszu, czy rozdzielone na pojedyncze sztuki? Standardem jest przekazywanie klientowi rolki z naciętymi naklejkami. Ale oczywiście jeśli jest taka potrzeba, bo na przykład naklejki będą rozdawane pojedynczo, możemy je przeciąć i dać klientowi osobne formatki, każda naklejka osobno. Także można i tak, i można i tak. Czy drukujecie naklejki holograficzne? Aktualnie niestety nie drukujemy naklejek holograficznych, ale jeśli będzie takie zapotrzebowanie, to oczywiście możemy sprowadzić materiał i przeprowadzić próby. Jeśli się powiodą, również będziemy drukować naklejki holograficzne. Jaka jest trwałość naklejek? Naklejki przez nas produkowane są wodoodporne, przy pokryciu laminatem również odporne na zarysowania, brud, chemię, rozciąganie itd., itd. Więc można uznać, że tak ogólnie naklejki foliowe wykonane u nas są bardzo odporne na uszkodzenia. Czym różni się folia matowa od błyszczącej? Czy na przykład błyszcząca ma konkretne zastosowania, a matowa całkiem inne? Czy mogę wybrać zarówno matową, jak i błyszczącą bez względu na to, gdzie będę chciał przykleić naklejkę? Bardzo długie pytanie, postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. Więc tak, matowa koryguje niedoskonałości podłoża, na którym jest przyklejona, ale jednocześnie ma troszeczkę słabsze nasycenie barw. Błyszcząca bardzo silnie nasyca barwy, Natomiast nie koryguje niedoskonałości podłoża, więc jeśli podłoże jest nierówne, brzydkie, to to wszystko niestety będzie widoczne. Mamy u nas zarówno i błyszczące, i matowe naklejki, a klej na obydwu naklejkach jest dokładnie taki sam. Jak zapobiec spłowieniu naklejek? Otóż płowienie koloru jest naturalnym procesem w wyniku działania promieniowania UV, którego głównym źródłem na Ziemi jest Słońce. Nie możemy zatrzymać tego procesu, możemy go jedynie troszeczkę odsunąć w czasie. Żeby to zrobić, polecamy zalaminować wydruk laminatem, który w swoim składzie ma filtry UV. Taki laminat może być płynny, może być stały. Obydwa rodzaje laminatu mamy w swojej ofercie. No i jeśli na przykład używasz wydruków folii, naklejek do wnętrz, nie jest to całkiem konieczne. Natomiast jeśli już mają być na zewnątrz, 100% polecam, żeby używać laminatu. Laminat może nam wydłużyć żywotność takiej naklejki nawet dwukrotnie.